Siemano wam wszystkim. Dzisiaj gram sobie bez eFeS-a w trybie kontra, no i co by tutaj więcej powiedzieć? No nawalamy! Jestem Chargerem, moja ulubiona klasa oczywiście. Tutaj trzeba na kogoś poczekać, widzę. Jakiś ostatni ptaszek nie wyjdzie i go zgarniemy pięknie. No to o, już tutaj widzę, mają problemy chłopaki. Zaraz zrobimy jakiś fajny mykuś. Hadzia! No i mam gnoja. Oby tylko tam się na niego nie rzucili, ale wygląda nieźle. Ciach, kogoś. No nie, no tamten się przyczepił. No i koniec będzie. Niech go ktoś zabije. O, super, dobra. I jedziemy go. O, co jest? A, on zginął, no. Już myślałem, żeby dobić go. No ci są nas tutaj. Poczekam, aż mi się odnowi. O nie. Już chciałem go sobie w jakiś ciemny zaułek zanieść i tam wykończyć, ale... No dobra. Czekam na następny HP. Teraz może zagramy kimś innym. Zobaczę. No, smokiem może być. O! Może gdzieś tutaj się zaczaimy. O, super, super. O nie, musiał wyjść. Nie mogę się odradzać wtedy, kiedy oni mogą mnie zobaczyć. Jest taki myk. A, chyba go trochę... A, chodź tu. No nie, no, urwali język. Jockey go wziął w obroty. O nie, no, przyszła jakaś lalunia i... No dobra. Teraz spróbujemy jeszcze kimś innym, na przykład Jockeyem, którego tak bardzo z eFeS-em lubimy. No, tutaj nieźle chłopaki gniotą, jak widzę. No, jedziemy. Hunter. Może być ten jockey. Dobra, jedziemy. Gdzieś się zrespić. O, tutaj. I czekamy na jakiegoś. No nie muszę kucać. Tutaj widzę, automatycznie już można sobie... O, tego wzięli w obroty. Ojej. Wreszcie można poczuć... Można się dowiedzieć, jak to jest być właśnie w tej drugiej stronie i być zarażonymi i w ogóle mieć takie moce jak ja teraz. No fajny tryb ogólnie. Bardzo, bardzo fajny. No i gościa gdzieś zaniesiemy. O nie no. O, już dednął. A, zapomniałem, Jockey go od razu nie wykańcza, tylko on właśnie tak upada. Niech se leży chłopak. O, niech se leży. Siemanko. Gdzie oni są? A tam, tędy poszli, dobra.
Tak na pożegnanie. Ojej, zabij mnie. Oj, niedobrze. Dobra, kogoś innego weźmiemy. Jak tam tabelka? Uuu. Całkiem nieźle. Ja cię sunę, tamten gość ma 3050 punktów smokerem. To już jest wyższa liga, widzę. Oj, rany. Co tam się działo? No to what the... O, już wygraliśmy. No dobra, to była taka krótka rundka. Tak, żeby nie było wam smutno. No to siemanko wam, tutaj KaWu był. Nara.